Siemanko widzowie. Kolejny poranek. Całkiem w innym miejscu. Jeszcze tutaj nie byliśmy. Jest dosyć wysoko. Nie wiem, jak to wam udowodnić, ale jest dosyć wysoko. Słuchajcie, co do tej nory, no niestety nie ma Mario. O, może uda mi się pokazać wam. Muszę mieć tylko kawałek kamienia. O, dobra, mam. Także, o kurde, nie na tą stronę. Na tą. No, jest dosyć wysoko. Jestem na takiej rampie, gdzie suwnice jeździły. Także tak to wygląda, słuchajcie. Też fajny materiał. Prawie jestem pod dachem. Nie, nie. <laughs> Wariactwo to wariactwo. Nie mogę wejść do nory, bo nie ma Mario. Nie mogę, zgubiłem go gdzieś. Nie wiem, gdzie on jest w ogóle. I nie mam zielonego pojęcia. Mam nadzieję, że się odnajdzie Mario. Natomiast słuchajcie, widzowie, już zaraz będzie light. Naprawdę ja mam sporo kłopotów z tym wszystkim, co się dzieje wokół mnie. Także naprawdę proszę was, kurde, dajcie mi tego trochę luzu, nie? A nagrać wam nagram zawsze materiał i to teraz całkiem fajny, kurde, wyszedł. Oczywiście, no kurde, ale jak nigdy, zobaczcie, jak nigdy. Znaczy czasami go piję, ale akurat teraz tak się trafiło, że patrzcie, barierka się kończy, można wyskoczyć na bok. <laughs> Niechcący. Zobaczymy, co jest dalej. Wariackie materiały nagrywam i powiedziałem, że wariackie materiały nagrywać będę. Bo to jest wariackie. Szyby bić nie będę, bo nie mogę. <laughs> Bo będzie ban. Tu jest zejście. Tylko to jest niewygodne. Tamte mam wygodniejsze zejście. No ale spróbujemy zejść razem. Co do Konona już się nie będę do niego odnosił. Powiedziałem, już dosyć mam tego pana i nie chcę się odnosić ani do Majora, ani do Konona. Mam tego dość. O, bo zaraz wyskoczę stąd. <laughs> Wyskoczę. Dobre powiedziane, wyskoczę. Chyba od razu na amen.
Nie będę się odnosił do tych panów już, po prostu nie chcę. Nie pytajcie się mnie o nic, o takie rzeczy, <clears throat> czy to, czy tamto, czy siamto. Nie, po prostu nie. Powiedziałem, że nie, to powiedziałem, że nie. Czy wejdę do dziury? Wejdę. Wejdę na pewno. Patrzcie, jak fajnie. Jak fajnie, jak wysoko. Wejdę, wejdę na pewno. Dzisiaj już ją sprawdzałem. Tylko że nie mam wsparcia, nie mam Mario, kurwa, nie wiem, gdzie on jest. Gdzie mi on, kurde, zniknął. Wczoraj. Pojęcia nie mam zielonego. Patrz, jakie śmieszne. Nie wiem, do czego to służy. Może ktoś mądry mi to powie. Po co jest drabinka tutaj? Chyba że się wspiąć tam. No bo są dwie drabinki, patrzcie. Jedna i druga. Nie wiem, nie znam się na tym. Ale dobra, idziemy dalej. Skoro eksplorujemy... O, i tu też są drabinki, zobaczcie. Boczne. A jak ja mam tam przejść, kurwa? Przelecieć? No tu się to zastanawiam teraz. No dobra, nie będę aż tak ryzykował dla was. Tu jest, macie zejście. Jest wysoko, powiem szczerze, jest wysoko. Jest jakieś, no, drugie, trzecie piętro to bite. I pozdrawiam jeszcze raz. Pozdrawiam Adama przede wszystkim. Pozdrawiam, Adam, cię. Kurwa, trzymaj się, chłopie. Jak tylko jakiś grosz będę miał, to ci pomogę. Pozdrawiam przede wszystkim Adama. I twoją kobietę również pozdrawiam. I nic więcej mam do powiedzenia. Zobaczcie sami. Świat jest piękny, tylko trzeba z niego korzystać.